Dzisiaj jest już cisza wyborcza, więc nie mogę wam powiedzieć, na kogo będę głosował. I oczywiście wielu z was się mnie pyta, mimo że widzicie moje filmiki, Seba, na kogo będziesz głosował? Żeby nie złamać ciszy wyborczej, powiem wam o mojej porannej rutynie. Każdego dnia, gdy rano się budzę, mam wielki dylemat. Czy ubrać brunatną koszulę, która, zobaczcie, całkowicie mi nie pasuje, czy ubrać piękną, tęczową, kolorową koszulę, która, zobaczcie, jak pięknie na mnie pasuje. Dalej, kiedy już mam na sobie koszulę i piękne spodenki, w tym momencie nadchodzi chwila, aby coś trzasknąć, więc pierwsze co robię, to zawsze trzaskam drzwiami. Kiedy już wejdę do kuchni, to mam kilka opcji. Albo pierdolnąć kielicha, albo coś walnąć na dziąsło, ale ja jestem normalnym facetem, ani nie chleję, ani nie ćpam, więc trzaskam po prostu kubek kawy. Kiedy już trzasknę sobie kawę do końca, przychodzi czas na chwilę sportu. Jako prawdziwy Polak nie wstydzę się mieć różową, kolorową, uśmiechniętą rakietę, dzięki której potrafię wyrazić tak naprawdę, kim jestem. I na koniec, ze względu, że mieszkam na Bali i do komisji wyborczej mam naprawdę daleko, to nie mogę zapomnieć o krótkiej kąpieli w basenie, mój kolego. No i kiedy już zrobię tę całą poranną rutynę, to przychodzi czas na to, żeby pójść do lokalu wyborczego i zagłosować, bo jeżeli my nie zagłosujemy, to zagłosują kibole, narkomani i wszyscy alfonsi w Polsce. Więc nie dajmy się przegłosować. Idziemy trzaskać, bo już czas natrzaskać.